Dzień dobry, Jacek Suchanowski i Dariusz, kanał medpub. Kłaniamy się bardzo nisko i witamy w naszym drugim odcinku w 2021 roku. Witam naszych stałych bywalców. Cieszymy się, że jesteście z nami, cieszymy się, że dalej jesteście na YouTubie. Zapraszamy oczywiście też do śledzenia nas na Facebooku. Witamy też tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy. Jeżeli tak jest, na spokojnie, przejrzyjcie sobie nasz kanał, zobaczcie poszczególne filmiki, te tematy, które Was interesują. Jeżeli powiecie tak, jest to kanał nam jest pomocny, no to zapraszamy do subskrypcji z tym takim dzwoneczkiem, żeby być z nami na bieżąco. Tak samo Was też zapraszamy do tego, żeby śledzić nas na Facebooku i patrzeć, co dla Was mamy i co będziemy dla Was wrzucać, żebyście cieszyli się z naszego kanału i wynosili pomocne informacje. Dzisiaj będziemy mówić o bólu z przodu kolana, tak to nazwijmy. W temacie nacelowaliśmy na kolano skoczka, ale z tego przodu kolana mamy wiele rzeczy. Będziemy więcej mówić o diagnostyce. Są testy na poszczególne schorzenia, ale jak wiedzieć na 100%? My tu bardziej będziemy szli w diagnostykę obrazową. I teraz trzy do tematu się odniosę, trzy na to więzadło rzepki, kolano skoczka. Muszę zrobić RTG, czy zrobić USG, czy rezonans, który pokazuje wszystko, a jednak jest troszkę droższy. Które badanie pozwoli mi zróżnicować inne problemy? Podejrzewam, że jest to kolano skoczka, bo wyczytałem sobie gdzieś w internecie, ale które badanie potwierdzi na 100%, że jest to to i które warto by było wykonać. Zapraszamy. Do rzeczy, ból z przodu kolana, mamy tu staw kolanowy, jest tam wiele rzeczy. No nie będę się wypowiadał na wszystkie tematy, pogrubienia ciała, chofy, chondromalacyjne, kaletkowe. Jest tam naprawdę troszkę rzeczy, które może boleć w tym przednim przedziale, w tym przedziale podrzepkowym, bo o tym będziemy mówić. Dzisiaj będziemy się skupiać na tym kolanie skoczka. Oczywiście są tu charakterystyczne rzeczy, na naszym kanale o kolanie skoczka też było. Będę odsyłał do tych filmików u góry w kartach. Oczywiście, jeżeli z tych kart Wam się nie uda, to możecie sobie po prostu przejrzeć, przeskoczyć do tych filmików, które już powstawały. Dzisiaj diagnostyka obrazowa. I teraz powiedzmy sobie numer 1, po kolei będę mówił. RTG, czy warto? Krótko, nie. I nie jest to zmiana kostna, chyba że mieliście jakąś traumę. Traumę to znaczy jakieś uderzenie, upadek, wszelkie takie rzeczy. Tak, i macie ból podrzepkowy, tak, zróbcie RTG. Ale jeżeli jest to sprawa, podejrzewacie, przeciążeniowa, suma mikrourazów, nie jest to super wskazany. Oczywiście zawsze warto zrobić badania obrazowe, jakkolwiek, bo nawet jeżeli na 99% wiemy, że te RTG, że to nie jest sprawa kostna, no to potwierdzimy sobie. Nigdy jakby, ja zawsze jestem taki, że wolę mieć nadmiar tych badań obrazowych niż za mało, ale do czego dążę? Będę dążył do rezonans USG, czyli sprawy, które pokazują też tkanki miękkie. Tkanki miękkie w RTG niekoniecznie tam widać w taki sposób, jakbyśmy chcieli. I teraz czy wybrać USG, czy wybrać ten droższy rezonans? Oczywiście są plusy i minusy danych badań. I teraz wybrać bardzo króciutko, żeby Was też USG, bo rezonans pokazuje nam naprawdę dokładnie wszystko, tnie co 2 mm każdy ten staw i rzeczywiście więzadło rzepki widać tam bardzo dobrze. Czy USG jest wystarczające, czy iść w rezonans? Tak, USG jest wystarczające. Uwierzcie mi, możliwe, że podczas trwania tego filmiku zaraz sobie podejdę z kamerą do swojego USG, bo też wykorzystuję w własnym gabinecie. To jest rozpoznanie sekundowe, jeżeli mam być szczery. Przyłożenie sondy, więzadło rzepki naprawdę leży blisko, podskórnie, bardzo, bardzo dobrze, bardzo takie wręcz jak ktoś do nas przychodzi, bardzo przyjemne rozpoznanie w USG, świetnie to widać, nie trzeba mieć super aparatu do tego, żeby widzieć te zmiany w tym więzale rzepki. Sami zresztą zobaczycie, jak ładnie widoczne są te zmiany. Pokażę, mam nadzieję, że uda mi się wrzucić te zdjęcia w trakcie właśnie tego, jak będę tutaj o tym mówił, więc jeżeli macie podejrzenie kolana skoczka, albo ktoś nawet już Wam powiedział, że to macie, ale nie mieliście badania obrazowego. Ja jestem dosyć taką osobą, może nie, że niewierną, bo to jakkolwiek to zabrzmi trochę dwuznacznie, ale osobą, która jest sceptyczna, no może nie, lubię potwierdzenia, naprawdę, albo inaczej, jestem terapeutą bezpiecznym, o tak bym to nazwał. I lubię sobie zobrazować na 100%, więc nie na 99,9%, na 100%. Robię badania obrazowe, czyli jeżeli macie taki problem, zróbcie sobie badania obrazowe. Jedna wizyta i nie będziecie musieli się, że tak powiem, bujać po innych specjalistach, bo rehabilitowaliście sobie 3 miesiące na kolano skoczka, a nie macie na przykład takich rezultatów, a na kolejnej wizycie wyjdzie, że ktoś, który używa USG, wam powie, ale tam kolana skoczka nie ma. Jest problem inny, na przykład kaletkowe, inne sprawy, więc na początku swojej przygody lepiej wykonać, które badanie rzeczywiście USG, sami zobaczycie na tych zdjęciach, które Wam wstawię. Na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję z Dariuszem, że ten filmik był i jest i będzie dla Was pomocny docelowo. Oczywiście z naszej prawej, Waszej lewej strony zostawiamy kolejne sugestie z naszego kanału. Prawdopodobnie będą to filmiki o tematyce stawu kolanowego. O tym temacie stawu kolanowego jeszcze dużo będziemy mówić. Mamy też informację krótką Że jako drugie postanowienie, mówiliśmy sobie w zeszłym filmiku postanowieniu noworocznym, żeby te filmiki powstawały częściej. Drugim postanowieniem jest to, że będziemy też tworzyć i darmowe webinary, i takie kursy rozszerzone. Oczywiście wszystko to jeszcze jest w planach, w powijakach, ale że tak powiem, już nie wytrzymuję z ekscytacji, żeby się do tego zabrać. Będziemy oczywiście na bieżąco informować, więc śledźcie nas. Pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnym filmiku.